Witam serdecznie. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, który co roku wraca do właścicieli ogrodowych basenów. Przed nami przewodnik krok po kroku, jak profesjonalnie przygotować basen na nadejście zimy. No to zaczynamy! Zima zbliża się wielkimi krokami, a to oznacza, że nasza letnia oaza relaksu, no cóż, potrzebuje trochę uwagi. Jak więc skutecznie ochronić basen, żeby na wiosnę nie przywitały nas niemiłe niespodzianki i, co gorsza, kosztowne naprawy?
Okej, zanurzmy się w temat. Zanim przejdziemy do konkretnych instrukcji, warto przez chwilę zastanowić się, dlaczego w ogóle cała ta operacja jest tak niesamowicie ważna. Bo to, uwierzcie, nie jest tylko kwestia estetyki.
Prawidłowe przygotowanie basenu na zimę to tak naprawdę inwestycja. Inwestycja w jego dłuższą żywotność i, co tu dużo mówić, w nasz święty spokój. To gwarancja, że następny sezon zacznie się bez problemów z idealnie czystą wodą. A co jeśli ktoś po prostu machnie na to ręką? No cóż, konsekwencje potrafią być naprawdę poważne. Mówimy tu o pęknięciach konstrukcji basenu pod naporem lodu, o uszkodzeniu rur, pompy, a na dokładkę o glonach, które przez zimę zamienią wodę w zieloną zupę. A to wszystko prowadzi prosto do jednego – sporych dodatków na wiosnę. Przejdźmy teraz do pytania za 100 punktów, prawdziwego dylematu, który pojawia się każdej jesieni. Czy spuszczać całą wodę z basenu na zimę? Odpowiedź wcale nie jest taka oczywista.
Otóż wbrew pozorom, całkowite spuszczanie wody to naprawdę zły pomysł. Pusty basen jest bezbronny wobec naporu zamarzającego gruntu, który działa jak potężne imadło i może trwałe uszkodzić ściany. Dlatego jedynym słusznym i bezpiecznym rozwiązaniem jest tylko obniżenie poziomu wody. Woda, która zostaje, działa jak przeciwwaga i stabilizuje całą konstrukcję.
I tutaj jedna absolutnie kluczowa uwaga. Jeżeli na działce jest wysoki poziom wód gruntowych, to o całkiem opróżnianiu basenu nie ma nawet mowy. Jest to wręcz zabronione. Dlaczego? Bo napór wód gruntowych mógłby dosłownie wypchnąć pustą nieckę z ziemi.
No dobrze, skoro ustaliliśmy, że woda zostaje w basenie, czas przejść do pierwszego etapu prac. Zaczynamy od tego, co najważniejsze, czyli od samej wody. Musimy zadbać o jej czystość i odpowiednie parametry chemiczne. Cały proces można zamknąć w czterech prostych krokach. Po pierwsze, generalne porządki, czyli odkurzanie dna i ścian ze wszystkich śmieci. Po drugie, regulujemy chemię. Po trzecie, robimy tak zwaną dezynfekcję szokową. I na koniec, po czwarte, dodajemy środek, który będzie pilnował, żeby przez zimę nie zalęgły się nam żadne glony.
I tu pojawia się magiczna liczba. Absolutnie kluczowe jest utrzymanie pH wody w idealnym zakresie, czyli właśnie między 7,2 a 7,6. To jest ten złoty środek, który zapobiega i korozji metalowych części, i odkładaniu się kamienia. To fundament zdrowej wody.
A czym jest ta wspomniana dezynfekcja szokowa? To nic innego jak potraktowanie wody specjalnym preparatem o wysokim stężeniu chloru.
Chodzi o to, żeby dać wodzie taki porządny reset, zniszczyć wszystkie bakterie i drobnoustroje, zanim zamkniemy basen na kilka miesięcy. To naprawdę niezbędny krok.
Kiedy woda jest już chemicznie zabezpieczona, możemy przejść do etapu drugiego. Teraz zajmiemy się częścią bardziej techniczną, czyli instalacją basenową i odpowiednim poziomem wody. I teraz bardzo ważna sprawa. To, ile wody spuścimy, zależy od rodzaju przykrycia. Jeżeli mamy takie solidne, bezpieczne przykrycie, wystarczy obniżyć lustro wody o jakieś 5 cm poniżej dysz. Ale jeśli używamy zwykłej plandeki, dla pewności i bezpieczeństwa obniżamy ten poziom o 15 cm poniżej dysz. A oto konkretna checklista działań. Zaczynamy od porządnego płukania wstecznego filtra. Potem bierzemy pompę zanurzeniową i obniżamy poziom wody. Następnie zatykamy wszystkie otwory, dysze i skimmer specjalnymi korkami. I na koniec, co jest mega ważne, musimy pozbyć się całej wody z rur, żeby lód ich po prostu nie rozsadził zimą. Gdy woda jest już gotowa, a cała instalacja zabezpieczona, zostaje nam ostatni, ale wcale nie najmniej ważny element tej układanki. Czas założyć na basen jego zimową tarczę ochronną.
Po co właściwie to przykrycie? No cóż, lista korzyści jest długa. Przede wszystkim chroni wodę przed tonami liści, deszczu i śniegu. Zabezpiecza też basen przed przypadkowym wpadnięciem do niego zwierząt i chroni samą konstrukcję. A to wszystko razem sprawia, że na wiosnę woda jest w o niebo lepszym stanie.
A żeby o niczym nie zapomnieć, przygotowaliśmy taką podręczną listę kontrolną. Jest tu w zasadzie wszystko, co będzie potrzebne, od przykrycia przez chemię, po narzędzia do sprzątania i te wszystkie korki do instalacji. Warto sobie na to zerknąć, zanim zacznie się całą operację. A więc jaki jest z tego wszystkiego wniosek? Bardzo prosty. Staranne przejście przez wszystkie te kroki to najlepsza gwarancja, że na wiosnę nasz basen będzie w idealnym stanie, gotowy do szybkiego startu i rozpoczęcia kolejnego fantastycznego sezonu kąpielowego. Dzięki za wspólnie spędzony czas.